Zagramy? Kolejne gry z kosza przybyły. Tym razem odcinek taki trochę specjalny, bo pokażemy wam grę, która nazywa się Wilczy Szaniec 2, czyli po niemiecku
Wolfschanze.
Jest to odcinek o tyle nietypowy, że ta gra została nam dostarczona przez bardzo miłych ludzi, którzy wyglądali bardzo miło, więc na pewno musi to być bardzo dobra gra.
Nie wiem, czy wiedział pan o sequelu do Wolfschanze.
Wow!
Bardzo
Jeśli nie będzie dobra, no to oczywiście podamy ich do sądu za marnowanie naszego czasu. No dobra, no to zobaczmy, co obiecują twórcy Wolfschanze na okładce. Warto nadmienić, jeśli ktoś nie zna tej gry czy tej serii, ale myślę, że wszyscy znają, że jest to kultowa seria strzelanek.
Dynamiczna akcja oraz unikalna mroczna atmosfera. Weź udział w misji na terenie legendarnego Wilczego Szańca jako oficer Armii Czerwonej. Twoim głównym zadaniem będzie odnalezienie maszyny szyfrującej <laughs> oraz księgi kodów. Lecz szybko odkryjesz znacznie bardziej interesujący cel genialnego niemieckiego naukowca i opracowane przez niego prototypy nowych, zabójczych broni.
Brzmi to świetnie, ale zapomniałeś o jednym. Kod do zwycięstwa.
A, właśnie.
Sprawdźmy, czy ta gra jest rzeczywiście kodem do zwycięstwa. Zaczynamy.
No to gramy, a? Piękne menu, ładna nastrojowa muzyka.
I ten fajną minę ma bohater taka.
No to jest taka mina a la Steven Seagal, odchodzący, nie uciekający, tylko odchodzący od wybuchu.
Dobrze, więc rozpocznijmy naszą przygodę w Wilczym Szańcu. Zobaczymy, czy uda nam się pokonać nazistów i wszystkich innych.
Dobrze, dajemy... Dobra, dajemy średni.
Information is essential.
Haha, podoba mi się.
It is the key to victory.
Podoba mi się.
Mi też się podoba.
If you know what your enemy plans, our surveillance teams intercepted a lot of messages, a lot of orders and reports.
Jak piszesz czasami w dzienniku, to zdarza ci się wyjść poza ten i kontynuujesz pisanie na stole na przykład.
Much more than any time earlier.
Czasami się zdarza tak.
Our surveillance is better and better every day, yes.
To prawda, to prawda. Better, better, every day yes.
Yes!
<laughs> Wydaje mi się, że Sacha Baron Cohen tu nagrywał ten głos.
Comrades from intelligence did great work again.
<laughs>
To wygląda...
Scena jak z Wolf Among Us, ale tak wiesz, taka niskobudżetowa, nie?
What the hell? Czy on jest duchem?
<laughs> Nie wiem, ale...
On ma chyba opończę jakąś na głowie. Ale myślałem, że to będzie przez moment taka 2D gra, że po pociągu biegniesz, wiesz. Taka platformówka.
Dobra, na kontrolę.
No, musisz znaleźć maszynę kodującą. Nie, nie, tutaj jej nie ma.
Bardzo dziwnie <laughs> to wygląda, jak się chodzi przy ścianie. W sensie dziwne rzeczy się dzieją.
Nie byłeś na wojnie, to się nie wypowiadaj, że to dziwne jest. Może tak było. Ale ładne, patrz, jakie gęsta taka atmosfera.
No. No.
Już? Już walka?
<laughs> Chciałem go wziąć z zaskoczenia, nie?
To było szybkie.
<laughs> Myślałem, że on stoi plecami do mnie.
Wiesz, on tam stał i patrzył, jak ty przez 5 minut łazisz przy ścianie i skaczesz do okien. Możesz się wychylać chyba, patrz. A, nice.
Wow.
No, wycofał się.
No, zaawansowane AI. Hello. <laughs>
No zabij go już. Nie trzymaj w napięciu.
O, headshot był. Nie no, powiedzmy sobie szczerze, wygląda paskudnie. Ale z którego to jest roku, nie? To jest też pytanie.
Ale mi się podoba na przykład, że taki gęsta atmosfera jest, dym taki ładny. Wziąłeś sobie za trudny poziom, już prawie zginąłeś.
Czy ja już w niego ładowałem chyba z 30 naboi.
Patrz, zdeptałeś go.
Zdeptać, no, zdeptałem tutaj. A.
Halt!
Tylko się drzwi otworzyły, on już wiedział, że ja nadchodzę, widzisz. Ty, alkohol.
Możesz go wziąć? Nie. Widzisz, jest taki podświetlony. Myślałem, że trzeba go wziąć.
Oj, oj, przepraszam. Oj, oj. To będzie super życiowa mądrość. Nietrzeźwy żołnierz jest nieskuteczny. Czy oni w siebie rzucili granatem?
Nie wiem, gdzie oni są. Coś tam, jakieś pudła latają, co się dzieje?
<laughs> Co się stało? On sobie pudła rozrzucił, czy co?
Patrz, jaki tutaj dym, po prostu steampunk. Gdzieś musisz ładunki dać, to pewnie trzeba się zwrócić. Tam coś jest.
Słyszysz, jak on dyszy?
No.
Patrz, mam 3 sekundy. 3, 2, 1. Bum. O! <laughs> To chyba
Granat żwirowy.
granat miał chyba większy rozbłysk, że tak powiem. O! <laughs> Nie wiem trafić tym pistoletem.
Jak się wycofał jak żaba.
Ale powiem, sterowanie jest tak makabrycznie beznadziejne. Po prostu nie da się niekiedy celować przez to, bo się coś dziwnego dzieje, jak chodzę w różne strony.
Affirmative!
<laughs> Takie uuu, jak jakaś scena z Gwiezdnych Wojen, nie? Stormtrooper poległ.
Tu był za rogiem. A, patrz, zmienił.
<laughs> Jak on chodzi?
Co się dzieje?
<laughs> Dwóch naraz, widziałeś? Widzisz?
Jak dwóch naraz zabiłeś? Jednym pociskiem w ramię dwóch?
Gdzie te achievementy? O! <laughs>
No. Co, skąd on się wziął? Tam było zamknięte przejście przecież. Wiesz co, on chyba siedział w szafce.
No może. Oj! Zabił mnie. Widzisz, jak się trzęsie wszystko? Ja nic nie robię, nie? To jest wszystko ta dziwna fizyka gry, coś, nie wiem, co ona robi. No. <laughs> Jakie upierdliwe to jest. Gdzie on jest?
No stoi tam. <laughs>
No nie, bo znowu się to źle skończy.
Rzuć mu granat. Run! Czemu oni po amerykańsku krzyczą? Żebyś ich zrozumiał, czy co?
No nie, granaty <laughs> nie działają. Odporni są, Niemcy są odporni na granaty.
Po lewej.
No bo...
<laughs> Kiepsko to widzę. Pierwsza misja.
Nie no, dobrze, dobrze mi idzie, cicho.
Zabij.
No, ale nie da się wycelować tą myszką, bo ona... <laughs> Nie da się ją ruszać, jak się chodzi. Sterowanie jest tak rozkalibrowane jakoś dziwnie.
Jeszcze jeden.
No, przeżył.
Jeszcze jeden. Jeszcze jeden jest.
No.
Oni się nie kończą.
To jest, jakie głupie to jest. Jest!
I w kostkę go strzeliłeś.
To rzeczywiście szafki wyszli.
O, jest tu przejście, patrz. Nie, tu przejście jest.
A rzeczywiście.
Tylko wcześniej byliśmy tutaj i nie było widać tego przejścia, bo tak się zlewało. Ładnie. Chyba dostał.
Ciekawe, czy mnie będzie gonił, nie? Zobaczymy.
Spoko, że ten, którego zostawiłeś z tyłu, nie przyszedł do ciebie. Po prostu został gdzieś tam. Mówi, a co będę ryzykował.
No, dokładnie. <laughs> Co się tam dzieje? No. <laughs>
A, to ten z tyłu wrócił. <laughs> <laughs> Ale cię zaszedł.
Nie!
<laughs> Co to miało być?
Destroyed the machine. He prevented me from obtaining it for our intelligence.
Co zrobił? Rozwalił maszynę?
Ale jak z takiej bajki jakiejś, nie takiej, o, zniszczę tą maszynę.
<laughs> Co to ma być?
Znaczy nie, no tam w sensie chyba stał, nie? O, tam. A, to są, sorry, to jest jakaś to górka taka.
To był gruz, ale nie ma różnicy między nazistami a gruzem. Podoba mi się, że są pomieszczenia takie różne i nic w nich nie ma. Nie można zebrać żadnej amunicji ani nic.
To jest taki właśnie realizm, którego brakuje w innych grach, że zawsze są jakieś pomieszczenia, gdzieś coś musi być, a tutaj masz prawdziwe pomieszczenie z niczym właśnie.
Z niczym. <laughs> Widziałeś ten granat? <laughs>
A ze mnie się śmiałeś, że tyle ginę.
No wiesz, ale ja ginę z klasą. <laughs> Co jest grane? No!
Take him down!
Przeładuj.
Ta gra się zaczyna robić wpieniająca, nie uważasz?
No, jest wkurzająca na maksa.
O, ale śmialiśmy się z AI na początku, mimo że jest głupie, niekiedy robi głupie błędy, to potrafi zaskoczyć.
To jest maszyna kodująca. To jest maszyna. No. Przez te przejdź. Come on.
No dobrze, udaje. O, udało ci się.
Jest. Mam prawdziwą maszynę kodującą.
Jak ty to zabierzesz takie całe ze sobą?
The machine is ours. I knew I would succeed.
Wow!
Wow. A, to było efektowne.
Przy takich kotłach się ten trójdrogowy zawór stosuje. Ostatnio tak słyszałem. <gasps> Coś tu było. Granat, ammo full.
Dobre tłumaczenie, bo to chyba jest polska wersja, nie? Powinna być.
Holy shit! It's a grenade!
Holy shit!
<laughs> Takie angielskie hasełko, nie?
Realizm, realizm historyczny, pierwsza klasa.
Holy shit! It's a grenade!
Ale zauważ to przeładowanie. Jak przeładowałem tylko dwa naboje, to je doładował. A tak to...
Ej, ej, uważaj. He's still twitching. Jak mawiał Dick Marcinko. <laughs> Krzywo, krzywo nadrukowana tekstura na ten blok. <laughs>
O
Spadł na ziemię.
O matko.
<laughs> Jakie moje nogi są malutkie.
No nie?
<laughs> Jest pokazane, że ci niemieccy żołnierze to są takie bydlaki, nie? Nieludzkie.
No, no. Wow!
<laughs> Przeszli przez siebie.
Korytarze jak ze snu w Maxie Payne, takie coraz bardziej psychodeliczne.
Coraz dłuższe takie się robią, nie? Jak się chodzi, to już w ogóle się wydłużają.
Dr. Stauffen? You are not allowed to be here, Doctor. Oh, I knew I mistook doors.
Gestapo.
So many corridors.
Chyba rzeczywiście będzie montaż tego, jak godzinę giniesz w tym korytarzu. W ramach podsumowania chciałem powiedzieć, że Wilczy Szaniec 2 to najlepsza gra, w jaką grałem od czasów Wilczego Szańca. To fantastyczna gra komputerowa, w której bawiłem się świetnie. Serdecznie polecam wszystkim i to jest moje zdanie niewymuszone niczym.
Spełniłeś swoją rolę, Hans. Nie jesteś nam już więcej potrzebny. Gra jest bardzo prosta tak naprawdę, tylko my nie umiemy grać. Jesteśmy nubami. W końcu ktoś musiał to powiedzieć po tych wszystkich programach. To chyba nasz 20. program tak w ogóle, nie? Czy który?
<laughs> Nie.
<laughs> Nie?
Nie, 20 któryś.
Tak? Już tyle tego było? <laughs> O kurczę.